Witajcie chłopaki dzisiaj z serwisu. Dzisiaj chciałem pogadać z wami o czymś, co niestety zdarza się coraz to częściej. Yy, Ostatnio mieliśmy trzy przypadki, a to już jest przesada. I niestety nie jest, jest to wina ukraińskich operatorów, bo to nasi drodzy koledzy rodacy. Chcę wam pokazać motorek. Tu jest stary. Tam stoi nowy, już gotowy do montażu. Ten motorek to Deutz T C D z B sto dziesięć. Zobaczcie, co tu jest w środku. Widzicie to? Tak. Zobaczcie na głowicę. To są skutki spalania AdBlue. Tak jest. Tak wygląda spalanie AdBlue. Pokażę wam teraz układ wtryskowy, a raczej to, co z niego zostało. Korozja jest wszechobecna. Tak krystalizuje się AdBlue w układzie. Maszyna, której to dotknęło, B sto dziesięć W. Maszyna w wersji Advanced, super bogata. Hydraulika do przyczepy i tym podobne. Szybka jazda. Aż szkoda właściciela, ta maszyna stoi już któryś miesiąc. No bo wiadomo, ubezpieczyciel i tym podobne. Na szczęście dla użytkownika, dla właściciela maszyny, maszyna ma leasing w YANMAR Finance, czyli mamy leasing fabryczny, więc mamy ubezpieczenie od błędu operatora. Jak spojrzymy tutaj, do wymiany mamy zbiornik paliwa, tutaj stoi. Przyczyna jest cały skorodowany wewnątrz. Ale parę słów o operatorze, o jaśnie panu operatorze, który pracował na tej maszynie. Zobaczcie. Potem ktoś mi powie, że maszyna ma luzy poosiowe. Potem ktoś mi powie, że maszyna dostaje luzów, że coś nie działa. Żeby było śmieszniej, ta maszyna ma około stu paru motogodzin. Na pewno mniej niż dwieście. Widzicie skutki? B sto dziesięć w bardzo bogatej opcji. Zniszczone przez jednego z waszych kolegów. Powiem tak, niektórych operatorów należy wysłać na ponowny kursik. Szkoda mi bardzo użytkowników, szkoda mi bardzo właścicieli, którzy mają styczność z takimi operatorami. Widzicie, jak się kończy? Tak się kończy Praca na paliwie chrzczonym AdBlue. Tak, inaczej tego nie nazwę. Chrzczone paliwo AdBlue, bo przecież w tej samej bańce nosimy e, diesla i w tej samej bańce nosimy AdBlue. Tak to wygląda. Nic dodać, nic ująć. Nic więcej w tym temacie. Słuchajcie, dużo więcej mówić nie muszę. Sami widzicie. Zapraszam Was do YANMAR Centrum po nowe maszyny. W takich sytuacjach pomagamy, stajemy po stronie klienta. Ale nie mam słów na to, co należałoby zrobić komuś, kto nie myśli i tak tankuje maszynę. Swoją drogą piękny egzemplarz, który niedługo wróci na budowy i będzie cieszył niejedno oko. Nowy motor już jest gotowy. Dzięki wymianie silnika maszyna uchowa swoją pięcioletnią gwarancję. Wymieniamy zbiornik paliwa, cały układ. Natomiast naprawdę dla operatorów takich jak ten, który tutaj pracował, nie znam właściwej kary. Popatrzcie. Niech to będzie przestrogą. Co dzieje się z maszyną w momencie, kiedy wlejemy układ w układ paliwowy AdBlue, kiedy zatankujemy maszynę w bańkach po AdBlue. Ja nie wiem, ile tego tutaj było. Właściciel twierdzi, że podobno dwadzieścia trzydzieści litrów dolali. Natomiast tak się kończy. Kończy się to korozją. Widziałem już silnik Cumminsa, który jest skorodowany. Co prawda do dzisiaj pracuje. E, natomiast tam podobno była tylko przepłukana bańka. Widziałem korozję, ale coś takiego widzę po raz pierwszy. Zapraszam Was i zapowiadam nową serię filmów. Serię filmów pod hasłem Operatorze, zadbaj o swoje stanowisko pracy, bo to, co tu widzicie, tak ta maszyna trafiła do nas. Po co czyścić? Jak się coś urwie, no to przecież jest wina maszyny. Maszyna jest do dupy. Maszyna, nie operator. A tu niestety, moi drodzy, winny był operator. Dzięki, zapraszam Was ponownie. Takich filmów, takich opowieści będzie teraz więcej. Pozdrawiam.